Decydując się na nierozłączkę czerwonoczelną jako papugę do towarzystwa, najlepiej jeśli wybierzemy papugę ręcznie wykarmioną. Natomiast w przypadku, jeśli jest to niemożliwe, powinniśmy wybrać ptaka, który jest możliwie najmłodszy. W przypadku tego właśnie gatunku nierozłączki określenie, czy jest to ptak młody czy starszy, nie przedstawia zbyt dużej trudności. Ta czarna tutaj barwa u nasady dzioba wskazuje na to, że jest to ptak, który dopiero niedawno opuścił budkę i nawet jeśli nie jest ręcznie wykarmiony, to jego oswojenie nie powinno być specjalnie trudne. Kiedy dziób wybarwi się na jednolity, jasny kolor, będzie to ptak, którego na pewno już nie oswoimy. W przypadku innych popularnych gatunków nierozłączek, czyli na przykład nierozłączek Fischera czy czarnogłowych, określenie wieku na podstawie wyglądu dzioba nie jest wcale takie proste jak w przypadku tutaj nierozłączki czerwonoczelnej. Ich dzioby rzeczywiście zmieniają swoją barwę w miarę dorastania papug, podobnie jak barwę ich piór, ale nie ma czegoś tak wyraźnego jak w przypadku nierozłączki czerwonoczelnej. Jeśli chodzi o żywienie, to w przypadku wszystkich afrykańskich papug zawsze istnieje niebezpieczeństwo, że jeżeli od samego początku nasi pupile nie będą właściwie żywieni i nie będziemy podawali im odpowiedniego pokarmu, to z czasem zaczną koncentrować się wyłącznie na jedzeniu mieszanek ziaren, to szczególnie tych najbardziej tłustych, zupełnie ignorując obecność warzyw i owoców, które są niezbędnym elementem ich właściwego menu. Grozi to otyłością, niewłaściwym stanem zdrowia. Dlatego musimy od najwcześniejszych dni przyjmowania samodzielnego pokarmu przez nierozłączki podawać im różnego rodzaju świeże warzywa i owoce i zwracać uwagę, aby były one zjadane. Te małe papużki, mimo swoich niewielkich rozmiarów, dysponują narzędziem, które może wyrządzić ogromne szkody naszemu otoczeniu. To ich dzioby. Są one mocne, silne i rosnące przez całe życie. W związku z tym przez całe życie muszą być przez papugi ścierane. W tym celu dajemy im różnego rodzaju zabawki do niszczenia, do ścierania dzioba. Jeżeli tego nie będą miały, będą musiały w jakiś inny sposób ścierać swoje tutaj no, w miarę potężne dzioby, a wtedy mogą wykorzystać do tego celu sprzęty domowe i tutaj to nie zawsze spotyka się z przychylnym odzewem u domowników. Zwróćmy również uwagę, aby, zresztą dotyczy to wszystkich praktycznie gatunków papug, klatka nie miała malowanych prętów, dlatego że papugi bardzo często zeskrobują tą farbę, zjadają i może to wywoływać różnego rodzaju perturbacje zdrowotne. Dlatego powinna być ona wykonana z mocnych prętów pokrytych powłoką galwaniczną, a nigdy farbą.
W przypadku papug krótkoogonowych, które w większości są papugami wspinającymi się, klatki dla nich powinny być raczej wysokie, aniżeli tak bardzo szerokie jak w przypadku papug długoogonowych. Nierozłączki mają potrzeby emocjonalne i jak wszystkie inne papugi wymagają, aby poświęcać im bardzo dużo czasu. Jeśli tego czasu dla nich nie mamy, musimy decydować się na dwa ptaki, ale wtedy nasze kontakty z nimi nie będą aż tak bliskie, jak w przypadku trzymania jednej pojedynczej nierozłączki. Natomiast pamiętajmy, że jeśli będzie to ptak, który już był w wolierze, w wolierze wielopokoleniowej z innymi ptakami, to nie nadaje się on już na to, aby był ptakiem do towarzystwa, aby towarzyszył on ludziom. Jest to po prostu niemożliwe. Nawet jeśli są to ptaki oswojone i ręcznie wychowane, ale przez pewien czas funkcjonowały w stadzie, w stadzie, gdzie jest ścisła hierarchia, gdzie osobniki silniejsze i sprytniejsze zajmują wyższą pozycję społeczną, to taki ptak, jeśli do nas trafi, to niestety, ale swoim zachowaniem spowoduje, że nie będziemy zadowoleni z wyboru pupila.